Hej kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na Mierzymy z Sinsaya. Mam tutaj ogromną i ciężką paczkę. E, musiałam zaangażować tym razem Michała, żeby odebrał mi ją z paczkomatu, bo sama nie dałabym rady. E, będą tutaj dżinsy, jakieś sukienki, swetry. Mam też kurtkę i płaszcz. E, mam nadzieję, że udało mi się upolować dla Was mega fajne perełki, więc to będzie duży przegląd takich aktualnych jesiennych nowości. Mam nadzieję też, że e, będzie na mnie wszystko dobrze leżeć i mam też nadzieję, że Wam wpadnie coś w oko. Jak zawsze najpierw pokażę Wam, co zamówiłam, a potem wszystko będę z Wami mierzyć. Paczkę już sobie otworzyłam. E, zobaczcie, ta paczka jest po prostu przeogromna. E, nie wiem, jak ja będę to teraz tutaj wszystko wyciągać. Ok, widzę, że pierwszą rzecz, którą mamy, jest to kurtka. Jak wiecie, polowałam na e, jakąś fajną, pikowaną kurtkę w kolorze beżowym i na stronie Sinsaya też zobaczyłam bardzo fajną, ciekawą opcję kurtki takiej pikowanej. E, jest to rozmiar X L. Bardzo ładny, taki jasny, kremowo-beżowy kolor. Ma bardzo fajny materiał. Bardzo ładnie to wygląda, więc też jestem ciekawa, jak będzie na mnie wyglądała. A, zamówiłam też taką bardzo fajną flanelową koszulę. Jak wiecie, teraz takie flanelowe koszule w kratę są bardzo modne. Ma bardzo ładne kolory, zobaczcie. Też wzięłam X L, też chciałam, żeby była taka luźniejsza, bardziej oversize'owa. Naprawdę bardzo fajna koszula. Powiem Wam, że wygląda super. E, mamy tutaj też sweter. Sweter o takim e, fajnym, prostym, ściągaczowym splocie w takim beżowym kolorze, z dużym golfem, dłuższy. Mam nadzieję, że nawet dla mnie będzie na tyle długi, żebym mogła ubrać go do leginsów, bo właśnie czegoś takiego szukałam i mam nadzieję, że będzie miał długie rękawy. Dalej mamy dżinsy. Słuchajcie, zamówiłam sobie dwie pary dżinsów. Tutaj mamy dżinsy z wysokim stanem, z prostą nogawką w rozmiarze czterdzieści dwa. Bardzo fajny dżins. Zobaczcie, bardzo ładny kolor, taki gruby. E, super, powiem Wam, że naprawdę, ja zawsze Wam powtarzam, ja uwielbiam dżinsy Sinsaya, one mają <laughs> rewelacyjną cenę, a jakość e, moim zdaniem tych dżinsów nie odbiega od innych droższych sieciówek. Kolejne dżinsy w takim trochę ciemniejszym niebieskim kolorze e, to dżinsy o fasonie Momfit. Również zamówiłam je w rozmiarze czterdzieści dwa, ale widzę, że ten rozmiar czterdzieści dwa wcale nie jest taki e, duży. Ostatnio jak zamawiałam dżinsy, zamawiałam w rozmiarze czterdzieści cztery. E, Jeżeli oglądałyście wcześniejsze Mierzymy Sinsaya, to widziałyście, że ten rozmiar czterdzieści cztery był na mnie naprawdę sporo za duży i to już było po zmianie rozmiarówki, więc tym się zasugerowałam i zamówiłam rozmiar czterdzieści dwa, ale mam wrażenie, że te Momfit są trochę mniejsze tutaj w pasie niż te z prostą nogawką. No ale nic, zobaczymy. Może będą dobre, a jak nie, a będą fajne, to będziemy wymieniać na większy rozmiar. Mam tu też dwie sukienki. Pierwsza sukienka jest sukienką z wiskozy. Takie delikatne, bardzo ładne kwiatuszki na czarnym tle. Chciałam coś takiego właśnie prostego, do czarnych rajstop, pod ramoneskę skórzaną, do martensów, czy ewentualnie do wysokich superstarów. No więc wydaje mi się, że, że fajna, cieniutka. Wzięłam ją w rozmiarze czterdzieści dwa. Bardzo, bardzo fajna. I druga, również o podobnym fasonie, chociaż nie, ta jest taka bardziej koszulowa, ma kołnierzyk, zapinana jest na guziczki, jest w takim kremowym kolorze, w takie drobne kropeczki. Bardzo ładna, wiązana w pasie sznureczkiem, więc można sobie ładnie dopasować. Mam tu kolejny sweter, sweter taki zapinany, słuchajcie, też bardzo fajny, taki gruby, ciężki, mięsisty, zobaczcie, bardzo fajny, czarny, w paseczki, no i tutaj zapinany jest na zamek, czyli można sobie coś tutaj rozpiąć, to też fajnie wygląda na białą koszulę, też taki trochę dłuższy i wzięłam go też w rozmiarze X L. No i słuchajcie, ten płaszcz. To jest płaszcz w taką, wiecie, jodełkę, co teraz jest ogólnie bardzo, bardzo modne. Zresztą modne jest od zeszłego roku. Wzięłam go w rozmiarze X L, czyli czterdzieści dwa. I on ma naprawdę fajny skład, bo ma w składzie wełnę. Nie wiem, czy ja teraz tutaj tak na szybko Wam znajdę tą metkę ze składem. Chyba nie, ale oczywiście jak zawsze wszystko Wam podlinkuję pod tym filmem, więc będziecie mogły sobie zobaczyć zarówno ceny, no bo tu na metkach niestety nie ma cen przy zamówieniu online, jak również składy, ale zobaczcie, no taki płaszcz to jest totalny must have na jesień, czy jakąś taką cieplejszą zimę. Dobra, słuchajcie, mierzymy. Zacznę mierzyć od sukienek, więc pierwszą sukienką jest ta wiskozowa sukienka w te kolorowe kwiatuszki na czarnym tle. Powiem Wam, że bardzo, bardzo podoba mi się ten um, print, podobają mi się te kolory, moim zdaniem są bardzo twarzowe i przez to, że um, jest czarne tło, kolorowe kwiatki, można wykorzystać tą sukienkę, myślę, w wielu sezonach, zarówno jesienno-zimowych, jak i wiosenno-letnich. Jest prosta, ma taki naprawdę y, fason, który można dopasować do wielu różnych um, stylizacji. Te kolory też się właśnie fajnie wpiszą do różnych dodatków, do ciemnych rajstop, takich wiecie, grubych, zimowych, do ciężkich butów, ale też fajnie na lato do klapeczek. Można te rękawki sobie tutaj odpiąć i podwinąć, więc jeżeli chcecie jakiś krótszy rękaw, też można to ogarnąć. Ale zobaczcie, jaki ma naprawdę długi rękaw. Ja będę to chyba powtarzać za każdym razem, ale Sinsay robi naprawdę długie rękawy i za to naprawdę uwielbiam ten sklep, bo jak wiecie, u mnie jest bardzo ciężko i z rękawami, i jeżeli chodzi o długość spodni. Bardzo, bardzo fajna sukienka. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Jak nie lubicie jakichś kwiatuszkowych printów, to ten sam model był w kolorze czarnym i naprawdę ją polecam. Ona była <laughs> naprawdę tania, Jest stuprocentowej wiskozy, jest bardzo przyjemna. Bardzo, bardzo ładna sukienka. Ten dekolt też jest dla mnie ok. Ładnie tutaj podkreśla obojczyki, ale nie jest za duży. Bardzo fajna, więc do pracy też jak najbardziej. Długość też super. Tak wygląda z tyłu. Bardzo, bardzo fajna sukienka. I chyba sobie ją zostawię, bo bardzo mi się podoba. Słuchajcie, kolejna bardzo fajna sukienka. Bardzo podobny jakby zamysł, krój sukienki, ale wydaje mi się, że chyba ładniej leży na mnie. Mamy tu kołnierzyk, guziczki, również mamy pasek do przewiązania w pasie. Długi rękaw, bardzo fajnie i zgrabnie wygląda. Mam też wrażenie, że jest troszeczkę mniejsza i że ta część dolna, czyli jakby ta część spódnicy układa się troszeczkę inaczej. I powiem Wam, że naprawdę bardzo mi się podoba. Ma trochę inny materiał, nie pamiętam jaki jest skład, jest bardzo przyjemny, ale to chyba już nie jest taka stuprocentowa wiskoza, szczerze mówiąc będę musiała sprawdzić, ale bardzo mi się podoba. I też będzie fajnie wyglądała do właśnie takich cieplejszych stylizacji, czyli czarna rajstopa, czarne ciężkie buty, ramoneska, czyli coś, co lubię, przez to, że są te czarne kropeczki, właśnie fajnie się wpisze w czarne dodatki, ale przez to właśnie, że jest jasna, też będzie fajnie wyglądała do tych takich cieplejszych dni. Lato, e, wczesna jesień, też pod kardigan. Bardzo fajna. Teraz słuchajcie, nie wiem, dwóch nie chcę zostawiać, ale dajcie znać, jak myślicie, czy lepsza ta, czy lepsza tamta, bo wydaje mi się, że chyba ta jest e, ciekawsza i lepiej leży, taka bardziej uniwersalna przez tą swoją kolorystykę. I też właśnie mam ostatnio wrażenie, że potrzebuję jasnych kolorów, że czuję się lepiej w jasnej kolorystyce do mojej twarzy, do mojej urody. Bardzo fajna. No i zobaczcie ten rękaw. <laughs> Długość spódniczki też jest bardzo fajna. Ja zawsze przypominam, przymierzymy, mam prawie metr osiemdziesiąt wzrostu, więc ja jestem wysoka. E, więc te wszystkie krótsze e, spódniczki czasem są dla mnie mini, a te mini są dla mnie jak tunika i nie ma opcji, żebym po prostu w tym wyszła. No naprawdę fajna sukienka. Ja Wam powiem, że ja uwielbiam mierzymy Sinsaya, bo zawsze uda mi się trafić w naprawdę bardzo fajne rzeczy, które fajnie na mnie leżą yy, i zawsze mam dylemat później, co zostawić, więc czekam oczywiście na Wasze komentarze. Yy, którą sukienkę, ale chyba ta, ta jest chyba fajniejsza. <laughs> No jak myślałam, niestety, ale w te dżinsy Momfit się nie zmieściłam i to tak grubo się nie zmieściłam, bo wciągnęłam je do kolan i wyżej już nie było opcji, więc bardzo małe wypada to czterdzieści dwa, czyli jest ta rozmiarówka mm, zaniżona, chyba, <laughs> chyba dobrze mówię, ale jak wiecie, nosicie mniejszy rozmiar ode mnie, to na pewno sobie dopasujecie, no ale trzeba mierzyć, e, więc lepiej stacjonarnie albo zamówić kilka rozmiarów, żeby zweryfikować, Który będzie dobry, ale naprawdę bardzo fajny jeans, bardzo ładny kolor. Ja mam jedne jeansy Momfit w takim jasnym, kremowym kolorze Sinsaya i są super. Także no, szkoda, bo kolor przepiękny, ale w te proste z wysokim stanem, które też są w rozmiarze czterdzieści dwa, weszłam bez problemu. Bardzo fajne e, jeansy, ale delikatnie moim zdaniem dla mnie za krótkie. One powinny mieć taki efekt, e, wiecie, boot cut, wtedy to lepiej wygląda. No i ubrałam tą koszulę. <laughs> Powiem Wam, że ta koszula to jest taki typ ubrania, który właśnie trzeba wystylizować, bo jak nic z tym nie zrobicie, to wyglądacie właśnie o tak, <laughs> jak rolnik. <laughs> Więc ja zaraz sobie tutaj podwinę mankiety. Ogólnie przyjemna koszula, ale to nie jest stuprocentowa flanelowa bawełna. Jest tutaj w składzie dość sporo poliestru. Aha, i sprawdziłam sobie w międzyczasie też tą sukienkę w kropeczki. To jest, słuchajcie, sto procent wiskoza. Także spoko. Jak podwiniemy rękawy, o zobaczcie, to już to inaczej wygląda. Można sobie też jakoś fajnie właśnie wkasać tą koszulę w pas i no to już od razu inaczej wygląda. Zobaczcie. Koszula ma bardzo ładne kolory. E, moim zdaniem też takie wielosezonowe, jak ja to mówię. Podkreślam to dlatego, że często też od Was dostaję wiadomości z pytaniem, jak stworzyć taką idealną szafę, ponieważ macie szafę pełną ubrań, a ciągle nie macie się w co ubrać. Więc ja zawsze powtarzam, niestety, ale trzeba kupować trochę rozumem, e, na spokojnie przeanalizować, jakie mamy ubrania e, w swojej szafie, jaka kolorystyka przeważa, tak żeby po prostu dana rzecz, którą sobie kupimy, można było ją wpasować w swoją szafę, a nie była, wiecie, taka sobie jedna sobie, sobie jedna sobie <laughs> i potem ciężko po prostu ją wystylizować z innymi ubraniami i jedną rzecz wpisać sobie w kilka stylizacji. Więc no ym, fajnie właśnie sobie tak popatrzeć gdzieś na Pinterestie, albo właśnie oglądać mierzymy, jak można zestawiać różne rzeczy z różnymi ubraniami. Bardzo fajna jest ta koszula, naprawdę bardzo mi się podoba. Dżinsy też są bardzo fajne, taki gruby jeans, fajnie wszystko trzyma, no ale tak jak mówię, e, niestety, ale są na mnie za krótkie. Coś z tymi jeansami tym razem poszło nie tak. E, zawsze jak mierzę dla Was jeansy Sinsaya też są super trafione. E, ewentualnie za duże właśnie ostatnio były, a tym razem coś tutaj e, poszło nie tak. Dobra, może na to jeszcze ubiorę Wam tą kurtkę. Ale powiem Wam, że na stronie internetowej kurtka była opisana jako kurtka puchowa. A to chyba nie jest puch, zresztą nie wiem, powiem Wam szczerze, bo w dotyku jest jakaś taka dziwna. No nie wiem. U, długi rękaw, słuchajcie. Zobaczcie, jaki fajny długi rękaw. Naprawdę fajna kurtka. Jest taka krótsza. Ona ma też tutaj od spodu, zobaczcie, taki ściągacz. Nie wiem, czy to będzie widać. O, ale od tej strony go nie widać. Nawet tak o, do takiej stylizacji. Dżinsy, taka koszula w kratę, czy właśnie coś kolorowego, coś wzorzystego. Kieszenie zapinane na zameczek, więc też spoko. No i ten, słuchajcie, długi rękaw. Tutaj też jest gumeczka od e, środka, ale z zewnątrz jej nie widać.
Zapnę. Naprawdę bardzo fajna. No ale ma bardzo fajny, duży kaptur, słuchajcie. Bardzo fajna kurtka. Też nie była jakoś bardzo droga. Naprawdę bardzo fajna i to jest taki styl kurtki, który właśnie będzie fajnie wyglądał do takiej luźnej stylizacji, czy do jakiejś koszuli, jeansów, ale też fajnie będzie wyglądał do e, dresów. Jak szukacie czegoś bardziej na sportowo, albo coś właśnie bardziej uniwersalnego, no to ta kurtka jest naprawdę bardzo fajna. Tak wygląda z tyłu. Kaptur naprawdę jest super. Więc żaden wiatr, żaden śnieg nie będzie Wam straszny. I mam też takie wrażenie, że ona ma taką nieprzemakalną e, teksturę na tym materiale. Naprawdę bardzo fajna kurteczka i ciepła. Dobra, mierzymy jeszcze swetry. No dobra, sweter ogólnie bardzo fajny, ale na niższą osobę. Jest krótki i ma króciutki rękaw, mimo tego, że to jest rozmiar L albo X L. No ale ten rękaw jest króciutki i cały jest taki krótki. Nie wygląda to dobrze. Nie wiem, czy większy rozmiar miałby dłuższe rękawy i, i byłby dłuższy, ale wtedy boję się, że to byłby za szeroki i dalej by wyglądał tak nieproporcjonalnie. Ale sweter bardzo przyjemny, taki mięsisty, gruby, taki ciężki. No i też taka baza do wielu stylizacji. Można sobie zapiąć, zrobić sobie taki otulający golfik. Bardzo fajny. Paski oczywiście modne <laughs> co roku, każdy sezon jesienno-zimowy. Paseczki są modne i paseczki rządzą. No ale no niestety na mnie, jak widzicie, wszystko jest e, za krótkie i moim zdaniem te paski jakoś tak e, bardzo mnie poszerzają. Mam wrażenie, że może przez to, że nie zaczynają się od samej góry, nie wiem. Ale ten sweter na pewno to, <laughs> to nie jest trafione, e, trafiony zakup, więc sweter na pewno na nie. Ale za to ten sweter to jest totalny sztos. Zobaczcie, fajny sweter, długi. Rękawy też są idealne, bardzo ładny, taki prosty, ma duży, taki też otulający golf, ale też nie czujemy się takie, wiecie, uciśnięte. Jest taki dosyć e, luźny, ale fajnie to wygląda. No przepiękny ma kolor, taki śmietankowy, taki bardzo jaśniutki. To nie jest biel, to jest właśnie taka śmietanka, taki off-white, taka kość słoniowa, o, bardziej coś takiego. Bardzo ładny sweter i przez to, że jest e, długi, myślę, że nawet ja mogłabym go ubrać do e, leginsów. Super, słuchajcie, był jeszcze czarny i taki pudrowo-różowy. Bardzo ładny. Tak wygląda z tyłu. Ładnie się tu wszystko układa. Naprawdę super. Co myślicie? I zobaczcie, ja chyba jednak e, będę stawiała też w tym sezonie na jasny kolor. Jakoś tak ostatnio lepiej się czuję w jasnych kolorach. Tak moim zdaniem mnie rozświetla i, i wyglądam jakoś tak, nie wiem, tak bardziej wypoczęta.
Mi się wydaje. Bardzo, bardzo fajny. I przymierzymy sobie na to od razu ten płaszcz. Oj, jestem go bardzo ciekawa, bo jeżeli się okaże, że będzie fajnie leżał, to chętnie go zostawię, bo taka jodełka marzyła mi się już od dawna. I on właśnie ma w składzie, słuchajcie, wełnę. Też nie jest jakiś, wiecie, skład <laughs> mega wow, ale sweter kosztował chyba, jak dobrze pamiętam, niecałe albo sto pięćdziesiąt dziewięć, albo sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, więc no naprawdę atrakcyjna cena. Dobra, <laughs> jednak będzie na mnie mały. Strasznie mały, słuchajcie, zawsze zamawiam płaszcze L albo X L, a to jest X L, czyli przedostatni rozmiar, czyli dwa razy X L bym musiała mieć, ale zobaczcie, jaki fajny. Rewelacja, słuchajcie, jest ten płaszcz. Fajna długość, zobaczcie. Tak wygląda z tyłu. Wiadomo, że ubrałam go na sweter, więc jest tutaj taki delikatnie przyciasny. No ale wiadomo, że zimą nosimy płaszcze na grube swetry. A w swojej szafie mam jeszcze grubsze swetry niż ten jasny, więc na pewno bym czuła się właśnie taka uciśnięta, jak czuję się teraz, więc dla mnie zdecydowanie rozmiar ten największy, czyli dwa razy X L, tym bardziej, że rękaw też nie jest jakiś bardzo długi, ale naprawdę fajny płaszcz, słuchajcie, jeżeli szukacie w dobrej cenie płaszcza właśnie w jodełkę, no to to, słuchajcie, może być totalny sztos, e, totalny hit. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny. No i powiem Wam, że jak ostatnio zamawiałam e, jakieś zamówienie z Sinsaya, to większość rzeczy była na mnie za duża. Teraz jest jakoś tak dziwnie z tą rozmiarówką, już sama nie wiem. <laughs> No ale nic, tak jak mówię, trzeba mierzyć, po to też jest dla Was mierzymy, żebyście mogły zobaczyć właśnie różne rzeczy w różnych rozmiarach na, na mojej sylwetce yy, i sobie po prostu potem odnieść to do swojej figury i zamówić odpowiedni rozmiar. No więc tak. Takiego pół na pół tym razem udane to mierzymy, jeżeli chodzi o rozmiary. Słuchajcie, muszę się rozebrać, bo jest mi po prostu gorąco strasznie. E, ale, ale fajne rzeczy, naprawdę bardzo fajne. Więc nie wiem, co z tym swetrem, ale chyba sobie go zostawię, bo jest naprawdę fajny. Super, jest właśnie do jeansów, do leginsów. E, no i te sukienki, słuchajcie, nie wiem, którą, e, którą sukienkę i nie wiem, co z tą flanelową koszulą, ale też jest fajna, właśnie fajnie można ją wystylizować, e, też pod ramoneskę, też do martensów i zrobić sobie taki e, fajny outfit, będzie super. Dobra, kochani, czekam na wasze e, komentarze, dajcie koniecznie znać, czy wpadło wam coś w oko, czy zamówiłyście coś e, z mojego mierzymy, co powinnam zostawić, bo to też jest <laughs> najważniejsze, bo już sama nie wiem, co, co powinnam zostawić, co, co na mnie dobrze wygląda, a co niekoniecznie. Więc dzięki, że byliście w kolejnym filmie ze mną. Widzimy się w kolejnym vlogu. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa, pa!